Cały czas.
No to ja tutaj kręcę teraz filmik, także możesz troszkę pomodulować, później ci to wyślę maila, także będziesz mógł sobie zobaczyć.
Okej, nie ma sprawy. Kurde, poczekaj chwilę. Ja będę mógł później odebrać w tym Player, czy w jakim, kurde, ten filmik wysyłasz?
Nie, ja go wrzucę na YouTube i wyślę ci linka po prostu. Wejdziesz sobie, tylko klikniesz na linka i ci się otworzy filmik.
Aha, bo nie wiem, czy to ty wysyłałeś mi też chyba, mieliśmy, ale to 3 miesiące też mówię. W tamtym miesiącu też wysłałeś, ale to patrzałem się na linka, ale to zostało wykasowane, już nie pamiętam tak dokładnie.
Nie, ja jak wrzucam, to wszystkie filmiki mam na YouTubie. I tylko po prostu zastrzegam, że mogą oglądać tylko ci, którzy mają linka. Jeżeli ktoś nie ma linka, to nie może filmiku obejrzeć.
To jest tak, zgadza się, to też dostałem, wiesz, weszłem na YouTube na linka, ale to w ogóle film usunięty z tego, kto go wysłał.
To nie, mój login na YouTube to jest 161 Golf Bravo 001, także możesz sobie nawet po takim loginie wyszukać mojego użytkownika.
Okej, jak tam pogoda jest u ciebie? Bo tutaj w Polsce, no, słońce zachodzi, ale wiatr się zerwał.
No u nas jest tak samo, powiem Ci, ale w ogóle w dzień też troszkę wiało. Poprzednie dni było tak 25, 23 stopnie, w nocy schodziło do 15, też było ciepło. A dzisiaj było słoneczko i niestety kurde wiecznie.
A znowu u nas w dzień było, kurde, upalnie, że tylko teraz to na wieczór wiatr się zerwał i nic więcej.